Czy jestem dupkiem za to, że zmieniłam hasło do internetu bez poinformowania o tym mojej współlokatorki? Mam na imię Kamila i od prawie trzech lat mieszkam z moją najlepszą przyjaciółką z dzieciństwa, Pauliną. Znamy się jeszcze z podstawówki i nasza przyjaźń przeszła przez wiele, ale chyba tym razem naprawdę przegięłam. A przynajmniej tak mi się wydawało. Paulina jest totalnie zakręcona na punkcie mediów społecznościowych. Naprawdę ma obsesję. Wrzuca absolutnie wszystko, co je, gdzie jest, z kim spędza czas. Ja jestem bardziej prywatna i praktycznie niczego nie publikuję. Miesiąc temu Paulina zaczęła wrzucać na TikToka mnóstwo zdjęć i filmów z naszego mieszkania, w tym z mojej sypialni i z moimi rzeczami, bez pytania. Zaczęłam zauważać, że nasi wspólni znajomi komentują moje książki i różne osobiste przedmioty, które widać w tle. Poprosiłam ją, żeby przestała pokazywać moją przestrzeń w internecie. Obiecała, że tak zrobi. Wczoraj przewijałam TikToka i znalazłam filmik w stylu Dzień z naszego życia. I co tam było? Moja sypialnia. Znowu. Moje leki na blacie. Mam zaburzenia lękowe. I ja śpiąca na kanapie. Nawet nie wiedziałam, że mnie nagrała. Wściekłam się. Kiedy była w pracy, zmieniłam hasło do WiFi i usunęłam jej urządzenia z sieci. Powiedziała mi, że nie dostanie nowego hasła, dopóki nie usunie wszystkich nagrań, na których są moje rzeczy albo ja. Paulina wróciła do domu wściekła. Krzyczała, że potrzebuje internetu do pracy, bo jest influencerką i że jestem kontrolująca i dramatyczna. Powiedziała, że nie mam prawa odcinać jej od internetu, skoro obie za niego płacimy. Teraz przeniosła się do swojej mamy i mówi wszystkim, że jestem wariatką, która zazdrości jej sukcesów w mediach społecznościowych. Ja nie czuję, żebym wymagała zbyt wiele, po prostu chcę mieć minimum prywatności we własnym domu. Ale może faktycznie z tą zmianą hasła trochę przesadziłam. Nasi znajomi są podzieleni. Część mówi, że miałam rację, ale część uważa, że zrobiłam z igły widłę.